27 grudnia. Blog dokument. Proszę Państwa, <clears throat> można zauważyć jedną prawidłowość. Osoby, które mają obojętny stosunek do Michnika albo wręcz przyjazny, to są osoby, które przyjęły bezkrytycznie ten właśnie eksperyment medyczny. Przyjmują te osoby różnego rodzaju kłamstwa. Jakby nie mieli pojęcia, że Szechter, właściwie to nogi Szechterów, wyrastają prosto z Izraela. A może nawet dalej pójdźmy z nóg jakiejś Hazarii. Przecież to Michnik marzył cały czas o tym, żeby tutaj zrobić coś w rodzaju Polinu. <clears throat> Jego przyjaciel Geremek mówił, że są fakty i fakty medialne, prawda? Więc fakty medialne rozlały się po całym świecie, a ludzie jak te durnie, kierowani strachem, zabobonami, z zamkniętymi sercami, z zamkniętymi umysłami na wiedzę, dokonali wyborów zasugerowanych przez media. Ja dziś rozumiem wiele rzeczy, które się dokonały. Niektórzy, co mnie obserwują od dłuższego czasu, zaczynają komentować, że zachowuje się jak baba, która cały czas narzeka i że nic nie robi. Pytanie jest, kto z was zrobił cokolwiek, żeby postawić kłamstwo na ławie oskarżonych? Żyją ludzie z tymi różnego rodzaju rzeczami, które przyjęli, bo im kazano, bo musieli jechać na wakacje, bo musieli zachować pracę, etat, stanowisko, bo mieli po prostu prikaz od różnych instytucji, korporacji itd., itd. A teraz co się dzieje?
Niektórzy mówili, że to jest ich sprawa. No tak. Tylko że już są doniesienia, fakt faktem pojedyncze. Być może jest to przypadek. Być może to wszystko jest nieprawda, bo przecież to, co donoszą media, to czasami jest odpowiednio zmanipulowane. Ale zaś z drugiej strony, jeżeli przychodzi informacja, że <clears throat> dziecko przyjęło krew osoby, która przyjęła igłę i zmarło po transfuzji krwi, to być może coś jest na rzeczy. Może takie sytuacje będą się powtarzać. Aż strach pomyśleć. A teraz wyobraźcie sobie, że sekta, która opanowała bardzo dużej części administracji, Świadkowie Jehowy, mają zakaz przetaczania krwi. Taki dziwny zbieg okoliczności. A być może im religia nie pozwalała przyjmować mRNA. Nie wiadomo. Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Jak to wszystko jest policzone, w jakikolwiek sposób przeinaczone w różnych kwestiach, że ludzie zachowują się czasami dziwnie, nie szukając rozwiązań tam, gdzie one są czarno na białym postawione. To wszystko dla mnie jest takie dziwne.